Przed nami leży coś, co śmiało można nazwać Biblią Vacumatica. Pozycja Dana Davida Shepherda i Davida i Dana Zazowa, napisana przy współudziale i kooperacji Geoffreya Parkera. Ta pozycja, podobnie jak pozycja Parker pięćdziesiąt jeden, została wydane, wydana przez prywatne wydawnictwo, a własnością, będące własnością Davida Shepharda. Wydawnictwo nazywa się Surrender Pens Limited. Produkuje drogie, ale dobrze zrobione książki. Pozycja każda w tym wydawnictwie, co dziwne, kosztuje czterdzieści funtów plus wysyłka. Natomiast pozycja wakuum, poświęcona Vacumatikom to rozdziały poświęcone historii, podziale na generacje i reklamę produktów tej firmy. Trochę mamy na początek historii, przejście, bogate tło historyczne, w którym pojawił się ten model, porównanie z poprzednimi produktami oraz całą, jakby to powiedzieć, walkę z systemem napełniania, który do, do Vacumatików był planowany i praca nad nim zajęła sporo czasu. Walki o patenty, no to już dla miłośników informacje dodatkowe. Mamy także informacje o tym, z jakich materiałów i jak to wszystko było przygotowane. No i zasadniczy trzon, czyli omówienie pierwszej generacji, poczynając od Vacufillera do tradycyjnych już Vacumatików. Każda część bogato ilustrowana, masa ciekawostek, masa informacji, których tak naprawdę gdzie indziej nie znajdziemy. To naprawdę kawał rzetelnej roboty, chociaż nie wszystko w tej pozycji jeszcze można znaleźć. Nie ma czegoś takiego, co by się prosiło, jak dokładne rozpisanie wszystkich modeli, jakaś tabelka porównawcza. No, tego tutaj nie znajdziemy, trzeba po prostu sobie samemu to wszystko wyszukiwać w dodatkowych źródłach. Wprawdzie przy każdym modelu podane są wymiary, ale tak jak mówię, Parker miał dość chaotyczne podejście do, do, do tworzenia modeli i ich numeracji, także trudno się w tym wszystkim połapać, szczególnie w modelu Vacumatic I ta książka do pewnego stopnia w tym pomaga. Tu także trochę historii o rozwoju Parkera pięćdziesiąt jeden i do równoległych modeli w tym czasie produkowanych, jako że w początkowym okresie Parker pięćdziesiąt jeden miał także system Vacumatic w środku. Naprawdę bardzo rzetelnie przygotowana produkcja książkowa, ale nie wolna od wad, jak już to powiedziałem. Kolejna trzecia generacja, następnie zestawienia sprzedaży. No jest tu bardzo dużo. Walka o estetykę, czyli zdjęcia z produkcji, walka, no proszę, tutaj bardzo ciekawe zestawienie kolor, wszystkich możliwych kolorów oraz imprintów, jakie w Vacumaticach stosowano, system napełniania, czas, te rodzaje produkcji, typy stalówek. Naprawdę jest co czytać, co oglądać i czym się zachwycać. Można powiedzieć, że to, co David Shepherd robi w kwestiach przybliżenia parkerowskich modeli i produkcji, to naprawdę kawał solidnej roboty. Zgromadzony tutaj materiał dokumentacyjny, historyczny i zestawienia tabelki to coś, co, przed czym należy chylić czoła. Można jedynie narzekać, że książka jest tak droga, ale kto jest tym zainteresowany, na pewno wysupła te czterdzieści funtów brytyjskich, aby ją zakupić. Dziękuję za uwagę.